W poprzednim odcinku.
W poprzednim odcinku.
W poprzednim, poprzednim odcinku.
Poprzednim odcinku.
Okej, Macieju. Myślę, że nastąpił ten czas, kiedy pora udać się w celu zdobywania terenów. A więc udamy się na południowy zachód. W sumie to długa droga przed nami. Jest wioska! Mamy to! Wchodzimy, przeszukujemy, podpisujemy pokój.
Ma taki...
Nikogo nie zabijając.
Dobra, mamy konstytucję, teraz tylko wszystkich przekonać.
Ryszardzie! To cztery soczyste jabłuszka.
Co ty gadasz?
<gasps> Ej, ten chyba... Okej, ej, przekonałem pierwszego! Tak, udało się.
Mamy pierwszy głos, mamy pierwszy głos, mamy pierwszy głos!
Lubimy się? O, ten też! Ej, mamy kolejnego. Mamy dwa głosy. Jestem bardzo przekonujący.
Mamy dwa głosy, jeszcze tylko trzy. Dobra, yy, ziemniaka, ziemniaka.
Kucharz, proszę. Przydadzą ci się jajka do zagotowania. Przyjmujesz moje dary? O! Kucharz też jest przyjazny.
No jeszcze dwa głosy.
Proszę. To i mamy.
Wiesz to, no kurde.
O, ten jeszcze musi podpisać. O, dobra. Dam mu jedynego emeralda za sześć breda. Podpisuj.
No i zajebiście. I teraz wygraliśmy wybory.
Jesteście teraz pod naszą kontrolą.
No.
Porto oficjalnie stało się naszą wioską.
Naszą miejscowością.
Witam was z powrotem w Minecraft Survival wraz z Orconem, który jest tam. Gdzie ty kurde patrzysz?
Hejo. O, no jest rada. Nieważne. Chciałbym tutaj zrobić jakieś pierwsze osiedle. To ja mógłbym zrobić pierwsze osiedle.
Bardzo. Okej. Okay. A my możemy jakby rozmnażać villagerów?
No.
Pomóc im w rozmnażaniu się?
Możemy. Możemy.
W jaki sposób?
A po prostu, jak wiesz, jeden villager idzie do drugiego villagera, tak, czekaj, czekaj, tak, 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 idzie powoli. I oni tak się podchodzą i wtedy oni tak sobie na ciebie patrzą, tak patrzą, tak głębiej, głębiej, głębiej. I wtedy tak się, tak serduszka się wszędzie robią i, i wtedy chłopczyk, albo dziewczynka. Nie, zwykły chłopczyk. Nie, ja działa chłop ze chłopem.
Jak my mamy to osiągnąć?
Nie, jestem zem.
Własnoręcznie.
E, dobra, to musieliby się wyciąć.
Ale
<coughs>
co mamy zrobić, żeby te villagery to, to zrobiły? Mamy im coś dać do jedzenia? Jak zwierzętom?
E, właśnie nie, muszą mieć aby... Oni po prostu muszą mieć na tyle dobre środki, w sensie, że... Muszą mieć na tyle dobre trade, muszą dobrze zarabiać przede wszystkim, a w końcu potem po czasie to, to siebie...
Pierdzielaj.
Siebie do siebie zbliżą i nagle będą pojawiać się wzruszka, tylko ważne jest o to, żeby my byli z daleka wtedy.
No wyp...
No to kurczaków. Po prostu musimy, musimy z nimi tradeować. Ile tu masz mamy kurczaków?
No ta.
Wszystko mamy te takie lagi. Idę je zabijać.
E, nie zabijaj ich.
Czekaj, wiesz to...
One się same zabijają.
Czemu?
Jakby, właśnie, miałem powiedzieć, e, od, że odkryłem najlepszy sposób na zarabianie expa i jedzenia w jednym. I wchodzimy tutaj, w sam środek i karmimy je wszystkie. Dostajemy expa, one się obijają o siebie, wskutek czego się zabijają.
Wpada wtedy z nich e, jedzenie. I jak dotychczas z tego sposobu nabiłem w cholerę leveli, które już zamieniłem na fajne enchanty. I patrzcie, ile mamy jedzenia w skrzynce. Zapasy na całe lata. A to w jeden dzień wyrobione wszystko. By the way, e, to też dużo jajek z tego było, więc nie zmieściło się w lodówce, więc musiałem je zmieścić u ciebie.
Ty dałeś mi jajka do lodówki?
Nie tylko do lodówki.
Ja pierdolę. Ile tego jest?
I to też trochę masz. Here.
Ile ja odbiję jajek? Po co mi tyle jajek?
Dużo białka będzie. I wiesz co jeszcze, jeszcze jaki jest pozytyw tego?
Dobra, wiesz co? Nie, ja, ja.
Taki, że nie musimy zbierać e, siana, nie musimy je przeznaczać teraz na chleb, bo mamy chickeny, tylko możemy po prostu dawać nam naszym zwierzątkom.
To mi to samo to... Co się stało?
Creeper. O kurde, wpadną do kurczaków.
Kur... Dobra, dosyć tego.
E, trochę jajek wziąłem, więc je wsadzę do skrzynki. Proszę cię bardzo. Białko, chcę białko. Czy mi kiedyś podlinkujesz?
Dół nie, jeszcze nie.
A właśnie, a propos...
Um.
O kurde, się nasiona kończą. Kiedyś marudziłem, że za dużo mamy e, tych nasion. Teraz zaczyna brakować. Więc od paru odcinków właśnie szukałem sposobu na najlepszy, naj, najlepszy sposób na zarobienie levela. Próbowałem z zabijaniem mobów, zbieraniem minerałów, a teraz wpadłem na tak zajebisty pomysł, który jest dwa razy lepszy od poprzednich.
Dzień dobry.
A to, to mój level. Teraz moja kolej.
Eee.
No i ładnie oni się zabijają, dają kurczaczki.
Ile ja mam jajek? Seba, przestań mi dać te jajka już.
Właśnie idzie kolejna porcja. Trochę już myślałem.
Ale ja tu nie ma, tu nie ma miejsca, tu nie ma miejsca już.
Ty, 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 dostawa.
Nie idź mi z tym. Nie ma, mówię, że nie.
O, ty już nie masz miejsca tu.
No właśnie mówiłem ci. Do swojego.
Tu masz jeszcze.
Ej.
Proszę. Żryj i rośnij. A kto ci pozwolił wsadzić te jajka do mojej skrzyni?
Słuchaj, słuchaj, ty, słuchaj, ty bez pytania, bo tu wsadziłeś tysiące jaj do mojej lodówki, do mojej skrzyni.
Bez przesady, jakie tysiąc? Jak już to dwa tysiące. Co mam zrobić z tymi jajami?
Po co ty? Ja nie wiem, spalić? Tam jest niszczarka, tam jest śmietnik. Jakby co.
Tak marnować jedzenie, że to grzech.
A nie mamy... Mamy za dużo jedzenia!
Mam pomysł. Możemy, możemy obdarować te jajka villagerom.
Co? To już lepiej, no ale...
Będziemy mieli podział villagerów.
To już lepiej.
Będą użyteczni w robocie na budowie.
W sumie przydałoby się kilka na budowie, bo akurat...
Nie, nie będą.
W sumie to przydałoby się kilku do budowy.
Bo nie będą. O, o, one nic nie umieją robić. To, to oni są upośledzeni. One, oni są praktycznie... Są bardziej rozwinięte niż psy, ale o wiele mniej niż ludzie. Umieją się tradować.
Chodź tu.
Chatę też umieją wybudować, ale wiesz, to podstawa survivalu.
Czego?
Timmy?
O.
Timmy, patrz. <gasps> Mieści grób Gustawa.
No do dupie.
Taka niespodzianeczka. To! Czemu oni popełniają samobójstwo?
Ej!
Czemu one popełniały sam, nie, samobójstwo? Czemu ty ich zabijasz? To dzieci tylko!
Przestań mi tu robić kurczaki. Kurde, już siekiera mi padła. Przestań robić kurczaki mi tutaj! Ej, ja miałem psa w szafie. Okej.
Miałeś psa w szafie?
Mam psa.
O, pies.
No.
Ciekawe. Właśnie, e, bo kowadło się zniknęło.
To zniknęło.
No, po prostu tak. Pym, i nie było go już. Najwidoczniej kowadło ma expire date. Wygasa po paru życiach.
A no w sumie to tak. W sumie to prawda.
Znika po prostu z czasoprzestrzeni. Treściwie mówiąc, idzie do backroomsów.
No cóż. O, ale wielki kanion. To będziemy mieli w okazji wejścia do kanionu. Będziemy mieli osiedle, osiedle kanieniste.
Macieju, to jest zły pomysł, te villagery się zabiją.
Nie zabiją, nie zabiją, wszystko tutaj zamurujemy.
Mam nadzieję, że się znasz na architekturze. Jakkolwiek.
Spokojnie, spokojnie sam zaprojektowałem, zaprojektowałem port, który jeszcze stoi. W sumie bardziej twoja jest praca, żeby tutaj robić, budować czy coś, ale no. Najwyraźniej tak działa nasz rząd.
Nasz rząd działa tak, że nie działa. Powinieneś jakąś tabliczkę dać, że plac budowy nie wchodzi, czy coś w tym stylu.
Eee, a komu, a komu to oznajmiać? Ja nie mam tutaj żadnych villagerów jeszcze. Nie mamy komu, komu to oznajmić.
Tylko nie, nie bądź później zdziwiony, że będziesz musiał odpowiadać za mnie w sądzie.
Nie mamy sądu. Nie, populacja nasza to wynosi dwóch, dwa, dwie osoby.
Powinniśmy zrobić dziecko.
Eee, to nie działa w taki sposób.
<laughs> A skąd wiesz?
Dwa, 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 dwa.
Może spróbować.
Chcę ci, te, chcę ci coś powiedzieć.
Spróbować. Co chcesz mi powiedzieć?
Jesteś w moim typie po prostu. Powiedzieć, że nie jesteś w moim typie. No to, to, to mój to nie wyjdzie. W ogóle. Nigdy. W ogóle. Zapomnij, zapomnij. Bo to będzie pierwsza, to będzie kamienica pierwsza. E, winogra z placu budowy.
Kwiatuszek.
Dobra, pora, bo poza ten napis, napis plac budowy.
Plac budowy, wstęp tylko dla personelu budowlanego, danger.
Posłać.
O, teraz jest dobrze. No możemy co zrobić jak przejście. Tylne przejście od naszego domu.
Potrzebuję drewna.
Nie wiem, czy jest. Bo akurat dużo potrzebuję go teraz.
Czekaj chwilę, to muszę też pomyśleć.
Możliwe, że pójdę go wykopać, bo mi też zaczyna brakować. Ja pójdę kopać tam.
Na początku.
Te wzgórza. Mam nadzieję, że te wzgórza też jakby... O, o, mam nadzieję, że to nie będzie tylko taka <clears throat> dolina, jakby oś-, dolinowe osiedle, tylko bardziej też na wzgórzach to będzie. Trochę tak jak w Brazylii.
No to będzie, no będą osiedla.
Jak te, bo to ładnie się świeci w nocy.
Będą. Powiedzmy.
Wąskie wzgórze. Może tak nazwiemy to osiedle. Wąskie wzgórza.
Hmm, wąskie wzgórza. Wąskie wzgórza. E, no, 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 no. To nie ma jakiegoś strasznie, strasznie ciepłego. Chociaż tą całą, wiesz, tutaj, e, tą farmę mógłbym zautomatyzować.
Ona jest bardziej dla ozdoby, niż do wykorzystania.
A, a cóż.
No w sumie tak, to było takie puste pole, chciałem je wypełnić. A ja tak właściwie to e, musisz robić ten baner w końcu.
A, to czekaj. To nie mamy, to ja nie mam tego. Tego, tych ośmiornic i płetwy.
Czego jeszcze nie masz? Nadal nie mamy swojej osobowości.
Mm. No to twoje zadanie jest teraz stworzenie to.
Jak, jak stworzyć to e, narzędzie do, jak crafting, do banerów?
Chyba dwie nici albo wełny i jak, jak z craftingiem.
No ja to najpierw pójdę po te ośmiornice. Są ośmiornice.
A to jest, to jest, jest złe pro, tylko mam małe pytanie.
Halo? No.
Jak my skonstruujemy to drzewko?
Mm, bo nie ma takiego drzewa w craftowaniu baneru.
Nie, za to e, są czaszka, creeper i jakieś tam inne.
O, jest.
Takie głowy, takie głowy, ale...
A nie ma czegoś jakkolwiek podobnego, podobno wyglądającego do drzewa?
Ona by dać kropkę.
Niech będzie. There we go, mamy Luma. I mamy to. Mamy nasz baner. Nasze... O właśnie, stary, powinniśmy postawić ten baner w Kocistadzie i w Porto. To wiesz, oznaczy, że to są nasze wioski.
Co?
O. Ja już zapomniałem zupełnie, co te kolory miały oznaczać. Ale mówiłem to gdzieś tak w jedenastym odcinku, więc możecie sobie oglądać, jeżeli chcecie wiedzieć, co te kolory oznaczają. Mam pomysł, gdzie dam te banery. One będą naszymi pucharami i przestrogą przed najeźdźcami. I damy mniej więcej gdzieś tutaj, tutaj. O! Focus. Yes, sir. Pora na kontrolowany wybuch.
Te.
That was lame. Explode! To było jeszcze gorsze.
Mm, nie.
Totally useless. Hmm. Ło, choler. Co tu?
Co?
Stary, ja na moich shaderach weszłem do Netheru. To wygląda przerażająco.
Uuu, zobaczę to sobie na odcinku.
Eee, pillagerowie znowu patrolują teren.
Gdzie?
Zasrańcy. Sobie za dużo pozwalają. W sumie wiesz, oni byli jednak tutaj przed nami, więc to tak jakby my zawłaszczyliśmy ich teren. Ja mam nadzieję, że oni nie planują jakiegoś, że oni nie planują jakiegoś podbicia nas, bo tu ciągle nas patrolują i podglądają, co robimy.
Czy na...
To jest trochę podejrzane, trochę bardzo. Mój, mój plan był taki, żebyśmy spalili ich bazę. Żebyśmy mieli ich prawdopodobnie spokój.
Mm.
To są nasze tereny.
Okej.
To jest Brzozaria. Oni nie mają prawa się tutaj zapuszczać. Nie, pierdolę to. Idę ich Zaataku-, zaatakować ich, zanim oni nas zaatakują. Chcieliście wojnę? To ją dostaniecie. Tylko wiesz co?
Czekaj chwilę.
Zrobię to nocą. No to będę mniej zauważalny. A w sumie to bardziej ty będziesz mniej zauważalny, bo wiesz, jesteś czarny. My jesteś takim ninją. Uch, naszła noc. Wiesz, co to oznacza?
Pójdę po zapalniczkę.
Masz tutaj pierwszą zapalniczkę. Idziemy ich ostatecznie wykończyć. Stary, widzę cię na odległość dziesięć kilometrów. Musisz zdjąć te budki. I to wszystko w sumie.
Czekaj.
Znaczy...
Ale ty jesteś biały.
Ej, to było rasistowskie.
To załóż.
Ej, siekiera ci się świeci jeszcze.
Jako to Ej, ja jakoś... Lepiej.
No.
We've reached our destination.
Pora skończyć tą wojnę. To między nami a tym.
Chyba bardziej jazdy.
No w sumie to nie była wojna, tylko takie sprzeczki.
Jazdy.
Coś w tym stylu. Czymkolwiek to jest, zakończymy to teraz.
To jest.
O kurde, są w bazie.
W bazie?
Cii.
Czekaj, muszę...
Pamiętaj, musimy być ninjami. O kurde!
O kurde, zauważyli mnie! Palimy! Palimy wszystko!
O panie!
A, palę się! Kurwa! Muszę założę zbroję.
Aaaa!
Któreś zostaliśmy.
Do wody!
Dobra, palę górę, na górę.
Nie, wykonane. No nie, no nie wiem właśnie. O panie, skąd to pan?
Poświęcam się! Poświęcam się!
Nie poświęcaj się! Nie warto! No kiedy tutaj jest jeszcze?
A. A. Pali się wszystko!
O, zgynąłem.
Tak! Uciekłem.
Robię print screena.
Zajebiście. I love the view. So beautiful. Mam nadzieję, że ich, ich, ich nigdy nie spotkamy.
E, o, panie, to płonie.
Chyba że wybudowałem, wybuduję sobie nową bazę. W sumie mi się wydaje, że byliśmy jakby ich tylko bazę. Wiadomo, tylko tu z dwóch ich było ochrońców. Bardziej byli tacy stróży nocni. Najprawdopodobniej wciąż mogą nawiedzać nas. Ale przynajmniej mają bazę i tu jest jeszcze jeden! Raz ze wschodem słońca baza została doszczętnie spalona.
O, kur...
Prawdopodobnie będą chcieli teraz się zemścić.
Pewnie dojdzie do szerszego konfliktu.
W sumie ta, zaczęliśmy, oficjalnie zaczęliśmy wojnę z nimi. Ale ich w końcu wykończymy. W końcu nie może ich być w nieskończoność, to. Teraz się nie będą mogli respić. Wykończymy ich ostatki i zwyciężymy tą wojnę. Kurde, przydałby nam się iron.
E, no, nie, no nie ma, no, nie ma.
Musimy znaleźć jakiś lepszy sposób na zdobywanie minerałów. Znaleźliśmy dobry sposób na e, zdobywanie jedzenia. Byliśmy, znaleźliśmy dobry sposób na zdobywanie levela. Teraz pora na znalezienie dobrego sposobu na zdobywanie minerałów. Ale mam pomysł, jak sobie ułatwić e, zadanie. Zbuduję kolejkę na sam dół kopalni. No i to o wiele bardziej praktyczne.
A.
I'm even cold. Very good. Dobra. Zrobiłem trzy banery. Dam dwa tutaj. I jedno zabiorę do kocistadu. Dobra, teraz gdzie to dać? W jakimś centrum, na rynku. O, studnia, właśnie. Okej, zabiorę trochę marchewek. Mam usadowił przez dwadzieścia jeden marcheweczek. Dobrze się spisałeś, Dejmieju. Okej, niech będzie tak. Ile zobaczę, jak już czy tam wybudowałeś to.
E,
O, widać, że już są jakieś podstawy.
tutaj jeszcze, tutaj jeszcze jest dużo pracy, muszę przyznać.
Dobra, to zakończmy odcinek.
Czekaj, ja tylko tutaj już to postawię.
I proszę Państwa, mamy małego chrumka. A cóż, proszę Państwa, kończymy odcinek siedemnasty rozmnożeniem świń, czyli całkiem niezłym progresem.
Czekaj.
E, można powiedzieć, że ten odcinek był całkiem dosyć krótki, ale zwięzły. Żegnamy Was. To był siedemnasty odcinek. Widzimy się w osiemnastym.